Bardzo często widziałem taką sytuację, że ktoś twierdził, że robi S E O dobrze, źle lub w ogóle robi tylko w oparciu o to, że ma zainstalowaną wtyczkę i ta wtyczka pokazuje kolor na zielono lub na czerwono. Generalnie na rynku jest sporo wtyczek S E O do WordPressa, na przykład RankMath S E O, tak jak tutaj, lub Yoast S E O i one są bardzo pomocne. Pokazują również, jaki jest scoring strony według autora wtyczki. Jak tutaj widzisz, ten scoring jest na poziomie trzynaście na sto, więc teoretycznie może się to wydawać, że jest to wynik tragiczny i strona w ogóle jest źle pozycjonowana. Natomiast jeśli ja wpiszę sobie tutaj frazę kluczową, to ten wynik się poprawi do siedemdziesiąt siedem na sto. Natomiast czy to oznacza, że automatycznie S E O strony jest znacząco poprawione i strona będzie generowała duży ruch z wyszukiwarki? No niestety nie, bo pod kątem S E O są istotne czynniki na stronie takie jak content, nagłówki, linkowanie zewnętrzne, wewnętrzne i tak dalej. Także można to sobie wpisywać, natomiast to nie znaczy, że to S E O jest zrobione lub po prostu nie jest zrobione. To po prostu taki dodatek, który można sobie wpisywać, natomiast nic to nie daje. Zaobserwuj po więcej S E O-owych treści.